To jest ta biel, biel ludzi świętych, którzy zostali obdarzeni świętością, których baranek w swojej krwi wybielił, doprowadził ich do świętości. Niech Pan obdarzy was spokojem. Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca i daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję i doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Dzisiaj chcemy się zastanowić nad tym, co ośmiela nas, by prosić, by starać się o światło, światło w ciemności, oświeć serce, prosi Franciszek. I my też chcemy dzisiaj w konfrontacji z ikoną, stając przed nią, rozważając to, co nam objawia, zapytać, ale też i przyjąć jako odpowiedź, co pozwala nam prosić o światłość serca. Nagrywając te rekolekcje, staraliśmy się wspólnie o to, aby na tych płaszczyznach złotych światło jak najmniej się odbijało. A teraz wejdźmy do kościółka świętego Damiana i zobaczmy zupełnie inną scenę. Ciemny kościół, to złoto, które odbija każdy najmniejszy blask świecy, kaganka, lampki olejnej. Zobaczmy to. I wtedy zobaczymy, jakie wrażenie może na Franciszku uczyniły właśnie te błyski światła, te, te odbłyski chwały Bożej. My dzisiaj, jako współcześni, jesteśmy skażeni światłem. W tym znaczeniu, że to światło nie robi na nas żadnego wrażenia. Mamy je. I za każdym razem, kiedy tylko chcemy, podchodzimy do kontaktu, włączamy, zapala się żarówka, zapala się światło, mamy to światło, nawet do przesytu. Są nawet we współczesnym świecie tworzone takie miejsca, które są nazywane sanktuariami ciemności, gdzie światło to, nazwijmy je tak, ludzkie, nie dociera. I szukamy, jest ich niewiele. Szukamy takich właśnie miejsc, gdzie nie bylibyśmy skażeni światłem. I dzisiaj do przesytu możemy sobie tego światła nagromadzić. Święty Franciszek żył w czasach, kiedy no, nie mógł pozwolić sobie człowiek na to, żeby szastać światłem. Franciszek, wchodząc do kościółka świętego Damiana, wchodzi do przestrzeni ciemnej, w której zapalony może jeden kaganek oświetla i błyszczy, odbija się w tych złotych przestrzeniach, w tych złotych płaszczyznach. Innym takim elementem, który proponuje nam by prosić Pana Boga o światłość w ciemności, o światłość dla naszego serca, to są pewne kontrasty, które w tej ikonie możemy zauważyć. Właśnie takie przejścia, bardzo ostre przejścia. To nie są jakieś szarości, nie wiadomo co, ale widzimy albo czerń, albo złoto, albo czerwień. Widzimy te kontrasty i każdy z tych kolorów ma swoje znaczenie, jak zawsze w ikonie. I tutaj też możemy przypuszczać, mamy takie prawo przypuszczać, że być może Franciszek też na to w ten sposób spojrzał, że oto ma tę czerń, czerń właśnie swojego serca, tego takiego zagubienia się w tej swojej historii życia. Nie wie, co ma czynić, a jednocześnie ma zaproponowane to złoto, tę chwałę. Wie, że ta chwała pochodzi od Pana Boga. Wie, że Bóg proponuje mu tę drogę i odważa się prosić: Panie, daj mi światło serca, poprowadź mnie z tej ciemności, którą widzę tu przed sobą jako tę przestrzeń grzechu, do tej przestrzeni świętości. Ale jest jeszcze jeden element, który chciałbym tutaj zaproponować wam, abyście nad nim też trochę pomedytowali, zastanowili się. To jest ten kolor czerwony. Zauważcie, jak bardzo wiele tego koloru czerwonego jest. To jest z jednej strony kolor tych szat, które te postaci mają na sobie, ale też chciałbym zwrócić uwagę na te paski czerwone, które tworzą pewną ramę raz dla postaci Chrystusa, tworzą ramę tego krzyża, ale też tworzą taką swoistą ramę dla tych zetkniętych ze sobą przestrzeni grzechu i świętości, czerni i złota. Oto mamy ten fragment Apokalipsy świętego Jana Apostoła, który mówi nam o tych, których szaty zostaną wybielone we krwi baranka. Oto ten kolor czerwieni, kolor miłości, świadectwa, takiego świadectwa do krwi. On wprowadza nas i zaprasza nas do tego, abyśmy właśnie tutaj popatrzyli od tej strony. To jest ta biel, biel ludzi świętych, którzy zostali obdarzeni świętością, których baranek w swojej krwi wybielił, doprowadził ich do świętości. Tej bieli nie widać na tej ikonie, ale ona jest ukryta właśnie pod tą czerwienią. Jeśli mówimy o kontrastach, to też możemy powiedzieć trochę o takiej pewnej swoistej symetrii. Oto, kiedy Franciszek prosi o to, by otrzymać to światło dla serca, to chce wyruszyć w drogę. I tutaj widzimy w tej ikonie pewną taką ideę. Chrystus jest drogą i Chrystus nas prowadzi. On jest tym światłem na drodze. Jakiej drodze? Na drodze właśnie od tego, co jest takie przyziemne, ciemne, yy, zwykłe, grzeszne. To jest ta przestrzeń pod stopami Chrystusa, moglibyśmy ją nazwać właśnie otchłanią. Chrystus wstępujący do otchłani. To jest ta chasma mega, to jest ta przestrzeń, która dzieli niebo od piekła, od otchłani. I Chrystus tutaj wychodzi, On jest tym światłem prowadzącym ku czemu? Ku temu, który jest Ojcem, który daje świadectwo, który chce nas wprowadzić. I widzimy w tym medalionie Chrystusa wstępującego do nieba. On jest tym, który dla wszystkich wierzących, tak jak oni są, jest tym, który prowadzi, jest właśnie tym światłem w ciemnościach. Od ciemności prowadzi ku chwale, ku światłu nieba. Rozjaśnij ciemności mego serca. Franciszek tak bardzo wziął sobie do serca tę prośbę z samego początku swojego życia, że ona towarzyszy mu aż do końca jego dni. I chociaż nie jest to w żaden sposób powiedziane w jego pismach, w biografiach o nim, to jednak widzimy to w jego zachowaniu. Oto ta ostatnia modlitwa, pieśń słoneczna, którą przed samą śmiercią wypowiada, w zasadzie wyśpiewuje, jest takim owocem całożyciowego proszenia. Daj mi światło w ciemności. Oto Franciszek układa tę ostatnią modlitwę w momencie, kiedy jest ociemniały, kiedy nie widzi nic, kiedy słońce go boli, wręcz fizycznie sprawia mu ból. I oto właśnie w tym momencie ta światłość serca pozwala mu wyśpiewać piękny hymn ku chwale Boga. Boga, który co więcej nie jest nie tylko najwyższy, jest nie tylko wszechmogący, ale jest tak po prostu dobry. Franciszek w tych ciemnościach serca, które przeżywa w tym momencie, bo przecież jest tyle zamieszania w tym momencie w jego życiu i z regułą, i z braćmi, i ze sobą samym, z tą swoją chorobą. A jednak nie waha się i wyśpiewuje. Co więcej, zaprasza do tego hymnu dziękczynienia, chwały również tych, którzy stoją obok, którzy też przeżywają takie ciemności. Zaprasza do tej modlitwy burmistrza Asyżu i biskupa, którzy są skłóceni. Zaprasza tych, którzy być może stają wobec śmierci, na progu śmierci. Ich też zaprasza do tego hymnu. Właśnie w tych ciemnościach, które im towarzyszą. Są zaproszeni do tego, by znaleźć tego, który jest światłością. On potrafi ich przeprowadzić przez niepokoje, przez kłótnie, przez złości i przez ten strach, obawę przed śmiercią. Zapytajmy samych siebie, czy my tak odkrywamy światłość ze światłości, Boga prawdziwego z Boga prawdziwego, że potrafimy przechodzić przez te ciemności, które nam towarzyszą. Różne. One zawsze będą subiektywne, zawsze będą moje i zawsze będą ważne.
Nie ma co porównywać moich problemów, moich ciemności do Twoich ciemności. One zawsze będą ważne, ale zawsze będą niczym wobec tego, który jest światłością. Zawsze te problemy możemy oddać Chrystusowi i prosić: daj mi światło w ciemności, rozjaśnij ciemności mego serca. Właśnie prosząc i tym bardziej czując się zaproszeni przez medytację tego, który jest najwyższy. Niech Pan obdarzy was swoim pokojem.